Siemaneczko, jestem Fikusek, a dzisiaj chciałem przedstawić wam materiał oczywiście z BlockStarPlanet, w którym to będziemy skakać, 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 skakać. Tak, będziemy sobie dzisiaj skakać, ponieważ będę grał w mapy parkour. Czemu? Nie wiem, po prostu lubię, kocham, uwielbiam. Śni mi się po nocach, żeby grać w parkour. Nie wiem, tak szczerze, śni mi się po nocach, żeby zbudować jakiegoś parkoura i nawet kiedyś o tym mówiłem i to nie raz. No więc może kiedyś <laughs> mi się uda, ale nie wiem. Ogólnie tak, czekam sobie na ziomeczka i tak czekam, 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 czekam i się nie doczekam chyba na niego. Ponieważ no już troszeczkę minut minęło, odkąd on jeszcze nie napisał, nie odpisał, ani nic takiego. Nie wiem, co on robi. Ale dobra, nieważne. Słuchajcie, widzowie, ogólnie sprawa wygląda następująco, że ty możesz zostawić subskrypcję na kanale, a ja będę się skakał na najpiękniejszych parkurach świata. Przed chwilą w ogóle był jakiś Labubu, w ogóle to jest śmieszny trend. Labubu, jakieś brainroty czy 6-7, ale ogólnie też śmieszne, że takie coś w ogóle miało miejsce w 2025 roku i pamiętam ten rok właśnie tylko dlatego, że takie coś się stało, nie? Tak szczerze nie pamiętam, żeby jakieś inne sensowniejsze momenty były. Jakichś trendów czy innych gówen, nie wiem, ale wiem tyle, że ty możesz zostawić suba i lajka. Tak, lajku nie powiedziałem, super. Ogólnie fajny humor mam, tak mi się bynajmniej wydaje, że dosyć spoko się mnie ogląda. Też w ogóle ostatnio jakaś drama była, ale to już mówiłem wam na poprzednim materiale na moim kanale. I nie tylko drama, tylko w ogóle sprawa, sytuacja i w ogóle na temat właśnie cheaterów w naszej pięknej, ukochanej grze BlockStarPlanet. Jej! O kurde! Tego też się nie spodziewał, tego skoku. What the fuck, w ogóle ktoś to zrobi w 2 milisekundy. Nie, ej, czekajcie. Ten parkour nie jest stworzony przeze mnie? <clears throat> To jest twórcą tego. Sweet, sweet jakiś... Kogo to jest parkour? Majonez, winiary, pierogi? Adaś Mickiewicz. Ej! Teraz dostałem lekkiego olśnienia, ale... Dobra, jednak to chyba nie jest parkour stworzony przeze mnie i przez Karo. Ale kurde, nie wiem. Dobra, no teraz na pewno nie, jak tak patrzę po tym, co tu się dzieje, ale... Bardzo kurde identyczny, nie? Ale dobra, nie chce mi się go przechodzić. <laughs> Nosorożec, no i elegancko, dobra. Biegniemy tutaj, ej, ten parkour przechodziłem chyba dwa odcinki temu. Ten parkour widziałem dwa odcinki temu. AFK Farma, dobra. Tutaj nie przeszedłem go jeszcze chyba. Już przeszedłem. Kolejny parkour zaliczono. O, lawowy parkour. W ogóle miałem w głowie, żeby taki jakiś lawowy sobie parkour zrobić. Ej, co jestem? Ślepy?
Ślepy, ale piękny. Dobra, nie wiem, co ja gadam. Co za nazwy. Nie wiem, aż się odwróciłem. Śmieszne by było, jakby tu akurat klucz był, nie? Bo się odwróciłem przez nazwy postaci, ale dobra. W ogóle, jeżeli byście chcieli jakieś mapy parkour stworzone przez jakichś graczy typu, nie wiem, Mikalo, Marboba, Niamka, czy, nie wiem, Moe parkour, aczkolwiek moje już ogrywałem czasem. A no ale wiecie, o co chodzi, no to możecie napisać w komentarzu. Właśnie, w ogóle możecie napisać kogoś mapy parkour mogę przejść, albo ocenić mapę. Albo coś takiego, nie wiem. W sumie nie głupia, kurde. Bym musiał o tym pomyśleć, co teraz powiedziałem, bo bym mógł coś takiego zrobić, że oceniam mapy widzów, co nie? Aczkolwiek to już robiłem, ale wiecie, o co chodzi. Jakbym sobie skakał po mapach, oceniał. Nie wiem, czy tak coś robiłem w sumie teraz, jak to sobie myślę. A wiecie, różnie bywa, nie? Na przykład kiedyś to nagrywałem, <clears throat> na przykład 2 miesiące, 3 miesiące temu takie coś nagrywałem, ale przez ten czas by ktoś mógł na pewno coś stworzyć, nie? Nowego czy coś, nie wiem. Więc o to mi tutaj chodzi. Dobra. Jak sobie skaczę i skaczę, no ten parkour jakoś mnie nie powalił swoją trudnością czy coś, ale ogólnie ładnie wygląda. No, wam powiem, jakiś tak fajny klimacik to był. Dobra, tutaj ten parkour będzie bardziej trudniejszym parkourem. Tak sobie myślę. Pyk. Okej, trzeba będzie wiedzieć, w którym momencie się ma cofanie do tyłu. Czekajcie, w ogóle najpierw to trzeba sobie zobaczyć, gdzie jest kurde meta. Okej, czy to jest najtrudniejsza mapa świata? No pewnie nie, ale będzie to taka mapa, którą raczej powinien przejść. Bynajmniej taki mam pomysł, co nie? Żeby go przejść. Pyk! Dobra, doskoczyłem, pyk. Okej. Co mnie zabiło w tamtym momencie? Nie wiem, czy byłem jakiś ślepy? No kurde. Nie pomyślałem o tym, że mogę dostać tutaj tego. Dobra, czasem może lepiej naprawdę sobie poskakiwać po tym. No ej, no co mnie zabija tam, no i nie trafiłem w to, co chciałem, no. Dobra. No kurde, dobra, ten parkour może być jednak lekkim problemem. Zważywszy na to, że czasem randomowo ten daje na to, na ten blok, który cofa, tak? Nawet nie wiem trochę, jak go nazwać, ale wiecie, o co chodzi. Tak mi się bynajmniej wydaje. No kurde, jak moja postać nie wskoczyła, no. W ogóle ja mam latające buty, ja powinienem teraz latać. Kurde, no ja jego! Co tu się wydarzyło teraz? Ojej. Dobra, nie wiem, ta gra jest zbagowana. Przed chwilą mówię, że ją przejdę, nie? Ta mapa już mnie tak irytuje, że mi się nie chce za bardzo na niej być już.
Dobra. Pierdziel. Nie mam chęci na to. To ma być szybki odcinek, fajny, elegancki, a nie, że ja się będę wkurzał na jakąś mapę obstraną. Dobra, mam trzy kluczyki, okej. Taka kwiatowa mapa. Tu mogę przejść? Nie. Myślałem, a to jeszcze mam na dodatek chyba szyby <clears throat> obok siebie, bo to są dwie warstwy. Czy tam trzy, dobra. Pyk. Mogę tu skoczyć? Co za mapa? Absolutne cinema, nie? Dobra, ja muszę do toalety pójść. Za niedługo, więc fajnie by było, jakbym kurde mógł coś sensowniejszego tutaj zrobić. Dobra, pyk, pyk. Dobra, elegancko. Po jakichś kurde bambusach będę skakał, o ty bambusie jeden. Dobra, skoczyłem po tych bambusach. Elegancko, dobra, pyk. Bambuseiro, nie wiem, co gadam, ale dobra. Kwiatki teraz. Teraz mamy smołę, więc ten. <laughs> Nie wiem w sumie co, ale dobra, nieważne. Dużo tutaj jest kurde tego. W ogóle full zrobiłem z prefów, ale nie wiem, jakoś to wygląda ten parkour. Niby też bym mógł takie robić, ale nie mam ochoty. Wolałbym coś samemu budować, ale totalnie nie mam też ochoty właśnie na jakieś budowle, no. Ani w jakiś, nie wiem, Minecrafcie, ani w tym, ani w jakimś totalnie innym trybie, symulatorze, nie wiem, grze. Jak ja mam tu podskakiwać niby? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. O co tu chodzi. <laughs> No ale ej, no nie przejdę tej mapy. No kurde, jak ja mam tam doskoczyć? No kurde, no się nie dało tam, ej. Z taką ilością HP. Dobra, tu jeszcze, okej, tu. No już leciutki problemik. No. Kurde. Dwa punkty życia. Dobra, ale udało mi się to przejść. W ogóle, dobra. Już wiem, do czego są te bramy. Po prostu tutaj, nie? To też musi być checkpoint, nie wiem po co, tak szczerze. Ej, rekord mamy. Let's go! Link, link. Dobra, widzowie. Tak szczerze, podobało mi się to granie. Ale muszę się z wami pożegnać, więc trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!